Siemano, siemano, no widzowie. Dzisiaj zagramy w taką fajną grę, gdzie tutaj wybieramy planszę sami. Możemy mieć właśnie takiego pet shopa. Jak widzicie, ja mam dużo kasy, więc mnie stać, ale ja nie kupuję. Mam już dosyć dużo ich. Popatrzcie, mam tyle. Policzę wam, ile mam. Dobra, nie chce mi się liczyć, ale wybiorę sobie jakiegoś. Hmm. Może tą rybkę. Ona jest ładna. A dla was napiszcie w komentarzu, czy to jest rybka, czy pszczółka, bo dla mojej koleżanki to jest pszczółka, a dla mnie rybka. Sama już nie wiem. Tutaj na dole macie takie animacje. O, i zobaczcie, tu wybieramy. Ja wybieram schody. Mimo że nie będzie schodków, to ja je wybieram. Mówiłam. I zobaczcie, ja biegam. Byłam przed chwilą. Tu się nawet wysoko skacze, co nie? Dobra, szary. Musimy to wygrać. Ja już raz wygrałam. Ja gram ogólnie na tablecie, bo ja mam na tablecie swój kanał. Nie no, żart. Żarcik, kosmonaucik. Pomarańczowy. To ja pójdę sobie tutaj na to takie kółeczko, nie? O, zobaczcie. Teraz tu idziemy. Barkiś! Bo mój pies ma na imię Barkiś. Y Uwaga, skoczymy. Oj, spadłam. To na pewno nie wygram. Bo już do gry nie mogę niestety dołączyć. O Jezus, gdzie mnie zrespiło? Zobaczcie. Dobra, biorę kasę. Ogólnie to mój pies czeka, bo nie chcę się z nim bawić, bo nagrywam. I muszę mu rzucać. Ja mam level dziewiętnasty. Zobaczymy. Mogę się tu z kimś wymienić. Ale popatrzcie, tu nikt nic nie ma. O! Ale fajnego. Maliska. Fajne ma. Wymieniamy się z nim.
Tylko teraz, który to był? Ten? Nie. Ten? Nie. Ten ostatni? Nie. Pierwszy? Nie. O kurde, wyszedł. Hmm. Szkoda. Zobaczcie, ja tu sobie wybiorę animację. Tą biorę i popatrzcie, bo tu jest fajne. Pokazuję wam się, że za Robuxy, ale i tak to macie. Ja miśka nie chcę. Nie chcę, nie chcę, bo brzydko to wygląda z miśkiem. Wysoko skacze się, to jest super. Potem ma, możecie wejść, wejść tam na górę, gdzie ten dzwoneczek. Pokażę wam, bo widzę, że będzie. O, patrzcie, jest. I tak wysoko skacze. Więc fajnie. O, zobaczcie, sobie skoczę. Fioletowy. Dobra. I potem za wami idzie taki fajny ślad. Słuchajcie. Dobra. Tutaj gramy sobie. Idziemy na teraz taki ładny zieleń. Nie wiem właśnie, czy by spaść, czy nie, bo mam szansę na wygrane. O, zobaczcie, tutaj jest taki statek. O. Zobaczcie. Tu ktoś ma taką animację dziwną. Dobra, spadnę jak będę musiała, jak spadnę, tak? Nie będę specjalnie to ro- robić, bo to mi levele nabija. Ja nie chcę mieć słabego. Na razie mam większy od mojej koleżanki. O, dobra, tu, się, tu zdążyłam na to wskoczyć. Ale było blisko do spadnięcia. A czemu ona tu y, jest cały czas w grze, mimo że biegła na powietrzu? O co chodziło? Dobra, tutaj ledwo co, ale dobra, skoczymy sobie. Żółty myślę, że będzie. Nie, fioletowy. Teraz może być żółty. Nie, taki jasny czerwień. No zawsze się zastanawiam. Dla mnie to jest jasny różowy po prostu. O, spadnę! O, przeżyłam. Mam nadzieję, że będę jeszcze dużo skakać. To ten? Tak, ten. Już się wystraszyłam, że to nie ten. Słuchajcie. Brązowiutki. Patrzymy, czy ona żyje. Żyje. Dobra, nie dam jej wygrać.
Jasny czerwień. Ui, skoczymy sobie i będzie. Widzicie, tam można wejść. No chyba, że mnie tam zrespi. A, spadłam. No. Dobra, skakujemy tam. Kurde, nie mogę. Hmm. Dobra. Dobra. O, wysoko skaczę. Proszę, żeby było znów. O, będzie fajnie, to sobie tam skoczymy. Się wysoko skacze? Skacze się wysoko, fajnie. A, różowy! Nie chcę jeszcze tak szybko spaść. Zobaczcie, był jeden tylko. O Jezus. Magenta. Tutaj wejdę sobie. To będzie to. Okej. Idę teraz na fioletowy. Najlepsze jest to, że ja tu mam po polsku napisane i jak kolory, bo pomarańczowy nie wygląda tak, jak tu pokazuję, więc ja zawsze sobie czytam, czy to nie jest czasem brązowy. Mhm. Dobra. Tutaj jasny czerwień. Zaraz spadamy, słuchajcie. Właściwie teraz spadam. A, gdzie żółty? Dobra, tu. A spadnę sobie, będę wysoko skakać przynajmniej. Jeszcze przez chwilę. O, popatrzcie. I tu sobie wejdę. Wejdę w dzwonek i będę miała jaki kolor? O, niebieski taki ładny, fajnie. One mają różowe i jak one tu wejdą, to też będą miały niebieski. Ten niebieski jest ładny. Na drugą rundę, jak będzie też skakanie wysoko, to będzie... Yy, to będzie, słuchajcie, inny kolor już. Na przykład zielony. Albo właśnie różowy. Mhm. Kto wygrał? Jakaś Pyany Diochka, Pandochka, czy coś takiego. Ciężko to przeczytać, słuchajcie. O, zobaczcie, już mam dwa kro-, o, wysoko skakać. dwa kropka dwadzieścia dziewięć K. Mam bardzo dużo pieniędzy, ale nie będę je też tracić. Tak? Wysoko skaczemy, fajnie. To będziemy, będziemy mieli inny kolor. Uuu.
Fajnie. Bo fajnie się skacze tak. O, zobaczcie, czy to jest ten tylko. Szybko mogłam skoczyć i tu bym zmieniła. O, mój pies coś ukradł. Słuchajcie. Oj, uciekł pod tapczan. A spryciula. Dobra, ja tu spadłam już. Ale patrzcie, teraz mam taki ładny czerwony, taki.
Nie. Nie.
I rolki, rolki są bardzo, fa- bardzo fajne. I będą rolki, ale na rolkach ciężko się zakręca. Więc fajnie było, gdyby na rolkach były właśnie... O, zobaczcie, trzeba mieć tu cierpliwość, bo można spaść. O, bardzo ciężko. O. Dlatego ja poruszam się skokami zazwyczaj. I robię po prostu sobie tak. Taki niebieski, ale dziwnie się skacze teraz, bo nie skacze się tak wysoko. I zobaczcie, tu są aż nawet ślady od rolek. O, zobaczcie. Są wrotki dokładnie. Ło, czy on tak cały czas jest żółty, żółty? Chciałabym rolkami wykryć. Ej, zobaczcie, wszyscy mają te czapki, co ja mam. Tutaj ta. O, wygrałam, fajnie. A nie jeszcze. Jestem w rundzie. Z kim? A nie, wygrałam. O, wysoko skoczyłam. Widziały, widzieliście? Tak się odbiłam od nich. Hm. Ale ja tańczę pięknie. Patrzcie, jakie dziwnie skaczę. Yy, rolki. Albo to, co jest pięć, pięć. Już się zdążyłam zmienić. Dobra. O, zobaczcie, jak tu się lata. To jeszcze tego nigdy nie miałam, ale tu się nie da skakać i to jest najgorsze. Ale my nie możemy spaść, no bo my latamy. No to jak my mamy spaść? Oj! Byłam przecież nad żółtym. O co chodzi? Może tam skoczę jakoś. Kurde, go zrespiło tam. A mnie nigdy tam nie respi. Dobra. Może sobie kupię jakiegoś zwierzaczka fajnego. Chciałabym tego grzybka, więc losuję go.
Ale fajny robocik. Fajny, naprawdę. Dobra, wylosuję sobie jeszcze jednego, bo mnie stać. Ale fajny motylek. I już nie będę losować. Zobaczmy. Trzymam je. Mam robocika. I tego motylka mam też tutaj. Dobra. To jest za Robuxy, więc tu nie wchodzę, bo nie mam ich, nie posiadam. Kto wygrał? A ona. <laughs> Nie posiadam Robuxów. Idziemy odebrać pieniążki. Tu jak macie skrzynię, macie pieniążki do odebrania, macie prezencik, który jest za Robuxy, balonik y, i mamy tutaj do losowania. Widzicie, tutaj mamy takie trzy jajka, wybieracie sobie jedno. Brązowy. Dobra. Idziemy na brązowy znów. Zobaczcie, tylko te tutaj każdy przyszedł. Albo tyle. Ich tyle, tak dużo tych kwadracików. O, zobaczcie, tu wszystkie są połączone były. Hmm. Dobra, tu jest. Czy to jest teraz ten? Tak, ten. Dobra, tego wybiorę. Ciemny zieleń to jest. I często się go myli. Ciemny zieleń z tym tutaj zieleniem, z tym. Często go myli moja koleżanka i przez to spada. No i tak. O, spadła. Idę wybrać animację. O, tak blisko animacji mnie zrespiło, słuchajcie. Dobra. Wybieramy jakąś, może inną tym razem. Hmm. Którą jeszcze lata się? Ta chyba. Tu gdzie się wysoko skacze, to jest superowe. Prawda?
O, skaczemy wysoko, fajnie, bo było sześć głosów na to. Ciekawe, jaki kolor tam na górze jest. Ale zobaczcie, tutaj tak skaczę na tej animacji. Mhm. Ja zawsze robię z moją koleżanką, tak. I się w powietrzu kręcę. I tańczę, słuchajcie. No właśnie nie wiem, czy by spaść może, co? Dobra, spadłam. Dobra. Szybko skaczemy tam na górę. Mhm. Jaki kolor? Pewnie zielony, co? O, różowy taki ładny, fajnie. Ładny. A jak nie ma świąt, to so jest ogień. Ogień, no naprawdę ogień. Y. O co chodziło z tym, z tym szesnaście? Nie rozumiem. Tak na dole mi się wyświetliło szesnaście. Dobra, to teraz zagramy jeszcze może w jedną gierkę. Zagramy w jedną gierkę. Wyścig na blokach, słuchajcie. Wy to bardzo fajne. A na kolejnym odcinku pokażę wam. O, mam sprężynkę, mam wszystko tutaj. Oprócz trąbki i tych rzeczy, bo to są nowe rzeczy, ale ich już niestety nie mogę kupić. I tu sobie doskoczę, słuchajcie, na niebieski, tu. Granatowy taki ładny, okej. Nie skoczyłam specjalnie, bo teraz ją by nie wyprzedziła. O, wiem, że ona wygra. Będzie miała, o, spadła, zobaczcie. I mam pierwsze miejsce, bo się śpieszyła. Dlatego ja się nigdy nie śpieszę. Pierwsze miejsce ma taki taniec. A właśnie, idę dookoła coś wylosować. Dobra, tu możemy losować sobie, ale nie zdążyłam. O nie, tych kulek nie lubię. Dziwne. Ale mi się zacina. O, skoczymy sobie.
Okej. Zobaczcie, ile ja mam wygranych. dwieście trzy. Ale jak nie będę miała miejsca, nie, to też y, dostanę wygraną. Słuchajcie. Mhm. Dobra. Chyba wyląduję na nią idealnie. Okej. O, wygrałam. Widzicie, wolę mieć sprężynkę.
No tak, pierwszy musisz dojść do mnie.
Poczekajcie. O, już jest runda. Ciekawy, który raz.
No chodź, no dalej, no chodź się przywitaj, no chodź się przywitaj, no chodź.
O, chyba początek, co? Mój tata wrócił, nie? I z psem się teraz bawi. A pies jak zwykle szczeka.
Cisza! W domu się nie szczeka.
Szczeka, tak. Mimo że mu tata, jak słyszeliście, mówi, że się w domu nie szczeka.
W domu się nie szczeka, pani.
Ej, ale sprawdzę. A tak też mogę spać, okej.
Umyję ręce, zaraz się przywitam.
A mogłam mieć jeszcze któreś miejsce. I patrzcie, ja wam pokażę każdy, co robi. Pistolet, jak na niego nadusicie, robi się flaga. I jest napisane bank. Sprężynka, jak nadusicie, to się nic nie dzieje. O, teraz wam... O, widzicie, ona ma spray. Ja przed chwilą jeszcze też miałam spray. Gdzieś tu. Miałam ostatnio. Pamiętam, rysowałam nim. Teraz sprawdzimy. A może jak to się na któreś nadusi, to będzie to... Hmm. Zaraz nadusimy na każdy.
Patrz, co robisz? Ty co nagrywasz? <laughs> O, takie coś nagrywa, jak grasz.
Okej.
Tak.
Dobra, miejsca na pewno nie będę miała drugiego.
Co tam słychać, powiedz mi? Co słychać? Byli z tobą na dworze?
Tu tyle jestem.
No była, była mama, była.
Parówka była, była, była parówka wyszła, czy nie? Czy bobki?
Dobra, tu.
Co? No, no, co powiedz mi, no?
O, tu sobie skoczę i tu.
Co zrobił?
I wygrałam.
Kupę, ale taką małą.
O, tu sobie teraz wylosuję.
Eś ty małą kupę zrobiłeś. Mało zjadłeś widocznie
O, może mi się...
No!
ostatnimi czasy. Co ty tu masz?
A.
Poprzyklejane, co?
Może będą wygrane, może nie?
No, ty mój ściurku, ściurku, purku.
Ciekawe, co wygrałam. Wygrane, okej.
Dobra, idź się połóż teraz, już się przywitałeś.
Ło, muszę tu szybko doskoczyć. O, tu przeskoczymy.
Jak tam księciunio stałeś?
Okej, tu. Opa, opa, dobra, ja tu muszę skoczyć. O, wyprzedzę ją sobie.
A ty o której wstałaś?
Co ci powiedział, że o której wstał?
dziesiąta trzydzieści?
No właśnie.
No.
O. Dobra, uwaga, prezent.
Ja ich obudziłam, bo jeszcze by spali.
Mhm. Jak, a ty co? Głodna jesteś? Tu masz chusteczkę.
Daj, niech wypije.
Masz.
W końcu tu.
To na tym kończymy. Pa! Mm.
Co tam kolega?
Nic no. Przyszedł, tutaj napisał o dziesięć po dwunastej, że ten, że o wpół do pierwszej możemy iść do domu wszyscy.